Wymarzony ćwierćfinał wreszcie na antenach Cybersport TV, Real Metropoly, Metropoly City. Krystian Mekka, witam Państwa bardzo serdecznie z tego <laughs> pięknego stadionu. Wydaje mi się, że ja już mówię z takim śmiechem nawet, bo jestem pewien tego, że nie ma ani jednego wolnego miejsca. Jak ja patrzę z mojego stanowiska komentatorskiego dookoła, no to ja widzę pełno, pełno, bardzo dużo ludzi. Jeżeli są derby, a obie ekipy wystawiły swoje najmocniejsze jedenastki na Puchar Karmanii, no to trzeba stać na baczności i patrzeć, jak oni pięknie grają. Real w bramce Korkmaz, Skania, Wajchelski, Oscar de Lima, Tremolina z pomocy Hamilton, Cristiano Ronaldo, Ernesto Wandermol w ataku Eleron Dejwu, czyli Real wystawił swoją najsilniejszą jedenastkę. Metropoly City, w bramce Mikel w obronie, Alonso, Rosnal, Reinke Houston, pomocy Merten, Xabi Alonso, Fato i w ataku Warang, Bena Belardi, Tevez. Po lewej ma Ronaldo, teraz Eleron, sam pójdzie Eleron! Metr, metr obok bramki. Alonso w pole karne. Jest tutaj Wandermol pilnowany, ale ładnie go uprzedził Bena Belardi. Tremolinas, Eleron, Eleron, świetnie Eleron! W polu karnym! I broni Mikel. Ale to zrobił wtedy Tremolinas, ale tutaj w tej sytuacji również pięknie zrobił to Edmund Eleron. Po raz kolejny pokazał swój wielbramkowy, w dwumeczu również. Ale teraz, czy tam była ręka Hamiltona? Mnie się wydaje, że tak, ale Tevez teraz po prawej stronie i wybijają piłkę gracze Realu i piękna na Santiago Bernabeu, ale teraz może tylko słupek ratuje Metropoly City po strzale Tremolinasa. Piękna akcja Francuza. No to co odżył na stadion. Tremolinas. Out dla Realu, Tremolinas. I teraz świetne dośrodkowanie jest. Jest tutaj Wajchelski z daleka ponad bramką. Ależ było groźnie, ależ to był strzał. No gdyby to wpadło do bramki, to by była na pewno bramka jego chyba życia. Numer 6, który będzie bronił. Ale już trzeba się tak bronić, bo... Ale teraz błąd Mikela. Zbyt duży tłok, żeby tam oddać strzał. Ale piłka wciąż przy posiadaniu królewskich. Wonderball! 1-0! Kapitalna bramka Karol Tylczyka. I wreszcie mamy otwarcie rywalizacji. Już wiemy jedno, nie będzie rzutów karnych, nie będzie dogrywki.
Przyjął sobie spokojnie tą piłkę. Tutaj mamy najpierw błąd Mikela. Rosnal pomylił się, Ernesto przyjął piłkę i bardzo mocny strzał, no, mało profesjonalnie, bo szczuwa, ale w każdym razie bardzo ważna bramka. Mikel, no chyba miał większy. Fato. Fato nie ma zbyt dużo miejsca, jest Tevez! Tevez w polu karnym! Tevez! Ależ mieli szczęście gracze Realu, bo Korkmaz był na miejscu. I mieli też szczęście, że gracze Metropolis nie zagrały do Bennego Abelardiego. I teraz wielka szansa przed Metropoly City. Zaskoczeni troszeczkę gracze Realu. Tevez, Tevez. I już Kaka. Kaka biegnie, nie ma sił. Ricardo Kaka. Alonso zagapił się Alonso i jest Celeron! Słupek. Tak jest, uratował Metropoly City słupek. Ależ te kontry są groźne. No, Luis Alonso, tak doświadczony piłkarz, zagapił się w tej sytuacji.